Gangsta rap. Nastały wakacje, walimy dziś nad Bałtyk. Kręcimy gibony, będzie alkonautyk. Na plaży nie leżymy, bo chce nam się tańczyć. Jeśli nie jedziesz z nami, nie będziemy ciebie niańczyć. Mówię do ziomala, weź łobuziak, dawaj jointa. Słońca promienie na nas, życie to jest monta. Geladrezzy w ręku, sikamy jak fontanna. Dupy kręcą biodra, impreza granda. Ogień, słońce, zioło, nasz styl. Smaki morza, letni chill. Hajs w kieszeni, wszyscy na maksa. Zaliczymy Bałtyk, wakacyjna jazda. Pod nogami piasek, stopy lekkie jak pióra. Chłopaki w pełni, gra muzyka, bębny, trupa. Laski roześmiane, błysk w oczach. Wieczorem ognisko, rozmowy po nocach. Nad Bałtykiem, plener nasz plac zabaw. Słońce topi lody, jak gangsta brudna kasa. Rytm dnia, vibe nocy, każda chwila. Żyjemy na pełnej, oto wakacyjna chwila. Kucharze na grillu, smak szaszłyków kusi. Ryba, miód, piwo, grill wciąga nos, no rusz się. Gangsta na leżaku, słońce w zenicie. Letnie wakacje, chwile jak marzenie, no żyj przecież. Ogień, słońce, zioło, nasz styl. Smaki morza, letni chill. Hajs w kieszeni, wszyscy na maksa. Zaliczymy Bałtyk, wakacyjna jazda. Ogień, słońce, zioło, nasz styl. Smaki morza, letni chill. Hajs w kieszeni, wszyscy na maksa. Zaliczymy Bałtyk, wakacyjna jazda. Pod nogami piasek, stopy lekkie jak pióra. Chłopaki w pełni, gra muzyka, bębny, trupa. Laski roześmiane, błysk w oczach. Wieczorem ognisko, rozmowy po nocach. Nad Bałtykiem, plener nasz plac zabaw. Słońce topi lody, jak gangsta brudna, gangsta brudna. Bałtyk, plener nasz plac zabaw. Słońce topi lody, jak gangsta brudna, gangsta brudna. Gangsta brudna. Kucharze na grillu, smak szaszłyków kusi. Ryba, miód, piwo, grill wciąga nos, no rusz się. Gangsta na leżaku, słońce w zenicie. Letnie wakacje, chwile jak marzenie, no żyj przecież.